Dzień dobry. Ja tu tylko paczki przyszedłem otworzyć, bo wygrałem drafta i coś ciekawego może wpadnie. Jak widzicie, mój bilans się pojawił od ostatniego, poprawił od ostatniego odcinka. I w tym odcinku zagramy też sobie drafta. Ja to będę nagrywał trochę kiedy indziej, bo teraz otworzę paczki i spadam. A kiedy indziej tego drafta nagram. Podejrzewam, że gdzieś w niedzielę albo w poniedziałek. Wy to zobaczycie w każdym razie właśnie w niedzielę albo w poniedziałek. Ja sobie te paczki otwieram, teraz jest piątek. Swoją drogą trafiłem Thomasa Millera, miałem już walkout pierwszy swój. Już wiem, jak to działa z tymi paczkami, czyli generalnie im dłuższa jest ta animacja, jak już się zaczyna pojawiać po kolei kraj i tak dalej, i tak dalej, no to wiemy, że trafimy jakąś dobrą kartę. Dobrze, tutaj jakiś Kłęk z Hiszpanii. Thousand może coś będzie warty, tych dwóch nie wiem, ale wezmę ich. Kolano, spoko, może być do klubu, a to idzie wszystko na Quixel. To ta paczka rzadkich kart. No tutaj miło by było coś dobrego, nie powiem. Trafić. Może będzie coś lepszego. Okej. Bramkarz, czyli ten jakiś Jarstein, czy jak on się tam nazywał, nie? To był on chyba. Dokładnie. 83 overalla. No podejrzewam, że dużo nie jest wart. Trafiłem też na przykład Dzeko. 84 overalla. I też niestety warty jest tylko 2000. Trochę mnie to martwi. To też na sprzedaż na pewno się nada. To możliwe, to możliwe, to możliwe. Dobrze. Złota paczka rzadkich kart po raz drugi. No fajnie było jakiś walkout tutaj ciasnąć. Powiem. Niestety. O nie! Ten Politano mnie ostatnio prześladuje. Nie mam pojęcia, co to jest za koleś w ogóle, ale spoko, nawet nie ma złych statystyk. Ja przy okazji sprawdzę, może cokolwiek jest warty. Rafinha. No nie, to jest takie mocne cokolwiek. Dobra, to wszystko może coś z tego wyciągnę. To sobie wezmę do klubu, to może być Quixel, bo to mnie nie interesuje. No dobra, na pewno z tych kart będę miał tyle pieniędzy, żeby sobie drafta jeszcze zagrać. Więc widzimy się już za moment i lecimy z draftem. Dobrze, lecimy zatem z draftem. Online draft. Co? Aha, Boże, lecimy z draftem, a zapomniałem. <laughs> O, dobra. To na szybko tutaj posprzedajemy. Zagapiłem się. Dobra, zaraz to poleci. A swoją drogą zaraz wam pokażę pewną rzecz. Bo już wiem, jak działają te expy, które się tam zbiera. I to nie jest tak, że my te expy wydajemy, tylko po prostu tak jak kiedyś mieliśmy te punkty za granie zagranie w poprzedniej części. Na początku tam, wiecie, były te wszystkie bonusy, że 1000 coinsów przez pierwsze tam ileś spotkań i takie rzeczy. No to teraz mamy co innego na to miejsce i to jest spoko w sumie. Wiecie co, ja Matycia wezmę, bo na jakiś Squad Building Challenge pewnie się kiedyś przyda. I w ramach jak zdobywamy tego expa, no, tak o idzie Quixel, to odblokowywujemy pewne rzeczy. I nie wydajemy tego expa, więc po prostu im więcej go mamy, tym lepiej dla nas. I on nie znika, więc to jest całkiem fajne. Ja nie wiem, po co ja tak sobie patrzę na tych gości, po co ja ich trzymałem w ogóle tutaj, przecież oni są niesprzedawalni, może jeszcze 1000 ewentualnie, ale on kiedyś był szybki, a teraz nie jest. No ale coś tam kosztuje niby. Molet. Mam zielonego pojęcia. Tam go wystawimy. No, 1000 też poszedł. No to jeszcze kondycha. Tak szału nie było z tymi paczkami. Kondycja jest teraz strasznie tania, zazwyczaj była droga, ale to wiadomo, poczekajmy na FUT Champions. Wtedy się zacznie. Ta pozycja coś może być warta, dokładnie 1300. No, akurat się uzbiera. Pyk. Kontuzje coś w ogóle kosztują? Kiedyś to były czasy, kiedy kontuzje były coś warte, a nie to co teraz. Dobra. Herb Interu. A jaki to jest? O nie. Nie? Prze. Są moje pieniądze. Potrzebuję jeszcze 800. No to dawaj, zaraz tu. Quickselujemy kogoś. Ja się nie cackam tam. Ja i tak gram głównie drafty, więc co mi to... O, ten typ leci na Quicksell i na przykład jeszcze jakiegoś frajera złotego. O, tego. Teraz pomieszali w ogóle tych gości, którzy są sprzedawalni z tymi niesprzedawalnymi. Troszkę mi to nie odpowiada, bo wcześniej można było, w sensie było wiadomo od razu, kogo można sprzedać, a kogo nie, a teraz jest troszkę inaczej. Wiecie co, dla odmiany zagramy formacją taką. Ostatnio graliśmy w środku pola, to teraz zagramy, no i zaczynamy, chociaż jest tu Ibra, jest Hazard. Wiecie co, jeszcze Hazardem nie grałem. Wezmę Hazarda, jeszcze nim nie grałem. Messim już grałem w ostatnim drafcie, którego nie nagrywałem akurat. Dembele, spoko jak najbardziej. Kante, Busquets, Rodri. Weźmiemy Kante, bo jakoś z Dembele można go połączyć ładnie. Vidal i Lo Celso. O. Wezmę Vidala tutaj.
Fabinho, dobra, Busquets. Będzie Busquets. Chociaż wiecie, no to jest taki szału nie ma, że tak powiem. W przypadku. Laporte, Umtiti, Van Dijk. No wziąłbym Van Dijk'a, ale Umtiti będzie mi tu pasował o wiele bardziej. Będzie o zgranie. Umtiti i znowu Van Dijk. A jest Lenglet, dobra, nie, no to pójdziemy w ten sposób. Jest Lenglet i teraz jeszcze Sergi Roberto. I jeszcze zrobię taki numer, że tu pyk. I teraz jeszcze bym potrzebował jakoś tego Hazarda połączyć. Weźmy Fabiańskiego. Mignolet w formie to brzmi jak słaby żart. <laughs> Jeszcze się. Mamy Robertsona. Dobra, wezmę Robertsona, aczkolwiek tam już obronę ma i jest całkiem niezła. Mogłoby być lepiej, ale narzekać nie będę. Ja bym potrzebował teraz tak naprawdę weźmy Nainggolana, znerfili go troszkę. O tak. O tak. Tego mi było trzeba. Tego mi było trzeba. No i pięknie. I teraz w zasadzie już tylko bierzemy wzmocnienia jakieś na rezerwę i tak dalej. Carvajal? Szczerze? Wezmę Carvajala, wolę go od Roberto. Ja nie spadnie. Sancheza też strasznie znerfili, jak widzicie zresztą. <clears throat> Jakiś bramkarz jeszcze też, Tegenus. Tagliafico. O, Bernardo, spoko. Jeszcze tobą nie grałem. Roll Lukaku. Messi, Neymar, Matuidi. <clears throat> No w sumie... A dobra, jak już dają tego Messiego, to niech będzie. <laughs> No i Menago jakiś. Troszkę słabego bramkarza mam i trochę na tym ubolewam, ale trudno. Szału nie ma w tym drafcie, ale też nie jest źle. Mamy bardzo fajne trio z przodu. Bardzo fajne jest to trio. Jeszcze mamy na ławce Dembele, mamy Bernardo Silva. Powiem wam, że z ławki Sane robi robotę jak wchodzi. Naprawdę, jest straszny. Polecam. Bo już dwa razy go miałem. No dobrze, no to co? Szukamy pierwszego przeciwnika. Kogo ty tu masz? Moratę, Hazarda, Messiego, De Jong, Wijnaldum. Spoko, całkiem hybryda ciekawa. Zobaczymy, co będzie prezentował.
Messi. Messi mija przeciwnika z wodem. Luis Suarez. No, czas na dośrodkowanie.
Zobaczymy, co teraz zrobi. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Eden Hazard. Brawo, brawo, świetnie broni tę trudną piłkę.
Ajajaj. Tak siedzę cicho cały czas, bo przez cały mecz praktycznie nie ma okazji na strzał. To była taka pierwsza lepsza.
Wijnaldum.
Tylko Suarez troszkę to spartolił, a teraz mamy w drugą stronę, nie daje Umtiti.
Morata. Ależ sprytnie osłania piłkę przed zakusami rywali.
Powiem wam, że z Umtitiego jestem zadowolony, bo to już druga jego interwencja taka dosyć kluczowa. I nie daje się minąć skubaniec.
Eden Hazard. Dobry odbiór, ale piłka wychodzi poza boisko.
Tak swoją drogą, jeśli chodzi o Fifkę, to powiem wam, że jakiejś większej zmiany nie widzę, bo to jedno spotkanie zagrałem wtedy w drafcie i już się przystosowałem do tego, co tu się dzieje.
Lionel Messi. Arturo Vidal.
To ładnie przeciął.
Ależ pechowe podanie i strata.
Uważam, że troszkę lepiej zawodnicy reagują na przecinanie piłek, ale za to gra w obronie jest strasznie drętwa.
Mają szansę na kontratak.
Strasznie. Liczy się bardzo szybkość
Nie z piłką na bramkę. Hazard.
zawodników.
Podanie Hazarda przejmują rywale.
Bardziej. Czy bardziej niż w zeszłym roku? Nie wiem w sumie. Ale liczy się bardzo, dlatego taki Sane jak wchodzi z ławki po prostu robi rzeź.
Eden Hazard. Udaje mu się zabrać piłkę bez faulu.
Dlaczego też? Bo dalej OP są te wypuszczenia takie, że wiecie, że zawodnik wychodzi na pozycję, tak jak teraz tam Hazard na dole, tylko nie wiem czemu Kante, no nie, przecież to było, o.
Kante. Luis Suarez. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę.
Że zawodnik wychodzi, wiecie, tak żeby mu posłać trójkąt i obrońca po prostu drepcze w miejscu, a ten zawodnik, który jest napastnikiem, nieważne ile ma tempa, to po prostu go mija, wiecie, to jak pojedynek pociągu pospiesznego z osobowym tak zwany.
Morata. Eden Hazard.
Także to jest strasznie OP i właściwie, no, ja na to gram i dużo przeciwników, znaczy na te 8 spotkań na razie, które zagrałem, no to gra właśnie coś takiego.
Sergio Busquets. Luis Suarez.
Jeszcze pewnie zobaczycie to w tym spotkaniu, no bo to jest najskuteczniejsza broń na razie.
N'Golo Kante.
Na końcu to ty kłęku, no.
Dobre, skuteczne podanie.
<laughs> Musiałem mu powiedzieć.
Nie doczekaliśmy się bramek w tej...
O Boże. Patrzcie jakie spotkanie. Ja, oczywiście mój przeciwnik jeszcze nie oddał ani jednego strzału. Ja jakieś tam oddałem, ale widzieliście, to raczej taki kartofel był, takie kartofle jak ten pierwszy strzał Suareza, czy tam drugi już to był strzał. Szału nie ma, że tak powiem. Trudne spotkanie, naprawdę trudne spotkanie i tak jak mówiłem o tych urywających się dziadach, tak na razie żaden mi się jeszcze nie urwał tak, żebym mu piłkę podał.
No i zaczęło się drugie 45 minut.
Zobaczymy jak się to ułoży w drugiej połowie.
De Jong. Hazard.
Niedobrze.
Wykłada piłkę koledze.
Pięknie teraz obronił ten mój bramkarz z Getafe.
Skuteczna interwencja, ale grają dalej.
Naprawdę mi tu uratował skórę. O! To jest to wybiegnięcie, które miałem na myśli.
Eden Hazard.
On po prostu dostaje takiego speeda, ten zawodnik.
Dobra pozycja do oddania strzału.
Teraz co ja z tym zrobię? O, to...
Świetna obrona.
Ach, kurde, Sanchez, ty grubasie jeden.
Bronił.
Suarez.
Messi.
Suarez świetnie zagrywa na wolne pole.
Messi na lewej nodze, ależ to złapał, co za menda.
Broni De Gea, ale wciąż gramy.
Kurczę, no czemu na odcinki akurat mi się takie trudne mecze trafiają?
Ach, imponuje dzisiaj tymi podaniami.
<laughs> Fajnie gra ten przeciwnik, naprawdę.
Bramkarz uratował tą obroną remis.
To się z głową.
Naprawdę było bardzo groźnie, a interwencja palce lizać.
Dlatego ciężko mi się dostać w jego pole karne.
Sergio Busquets. Rywale przejmują podanie N'Golo Kante. Naciskają na niego.
Okej.
Koniec ataku. Znowu znakomicie zachował się Kante.
Kante zabrał piłkę. Tylko co teraz?
Eden Hazard.
No. Nie wierzę.
I zażegnuje niebezpieczeństwo.
Jeszcze.
Luis Suarez.
Dociskamy.
Hazard pierwszy do piłki.
Hazard, tak jest. Troll Hazard.
Hazard jako
Dokładnie. I teraz jeszcze zmiany sobie zrobimy. Bo tak, przede wszystkim Busquets musi zejść. <laughs> Trzeba coś z tym zrobić. Dobra, trochę to ułomnie zrobiłem, ale chodziło mi o coś takiego. Rzucę Robertsona tam na lewą. Powiem wam, że Umtiti rewelacja na razie. No wszystko, co jest obok niego, to koleś przerywa. No i dobra, tak to zostawimy. Kante z Vidalem powinni sobie poradzić.
pierwszy go wypatrzył. Świetnie, prostopadle.
Umtiti.
Dobry odbiór, ale to jeszcze nie koniec.
No rewelacyjny jest po prostu. Ja pierniczę. Nie wiem, co oni mu zrobili.
Hazard.
Ale no świetnie gra. Po prostu zarąbiście.
Suarez.
Nie podoba mi się za to to, że ja zrobiłem zmiany i one się nie zrobiły.
No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika.
Nie wiem czemu.
Eden Hazard.
Ojej. Nie wiem, może teraz się zrobią.
Zupełnie nie.
Nie wiem, o co chodzi. Nie, no dobra, są te zmiany, no to... No dobra. Mam nadzieję, że będzie działało wszystko. Umtiti naprawdę. Super, super, super chodzi.
Świetnie to zrobił. Szukają sposobu, żeby minąć rywali.
Znowu Umtiti. Znowu Umtiti tą piłkę przerywa.
Skuteczna interwencja w obronie, po której jednak będziemy jeszcze mieli rzut rożny.
Niesamowity jest, naprawdę.
Kibice od razu głośniejsi, w końcu jakaś szansa na wyrównanie.
Już manem mną zamieszał jak chciał.
Walker udanie broni, piłka cały czas w grze.
Wyjazd. Gdzie jest piłka? Dobra. O, jeszcze kontrę z tego zrobimy, dawaj. Nie daj, Messi. Ach, ty kurde dziad.
Nękali rywali do skutku, aż wreszcie zmusili.
Nie dopadł.
Nie. Tak, mamy wyrównującą bramkę.
Złapał mnie na najprostszy zwód na świecie.
Co za szaleństwo w końcówce.
Niestety źle się zachowałem tym obrońcą, bo to, że komputer tam poszedł na ten zamach się dał złapać, to wiedziałem, ale ja tu O, widzieliście, tam się minąłem z tą
Teraz to dopiero będzie się działo. Przecież ani jedni, ani drudzy tak tego nie zostawią.
Spójrzmy, spokojne, przepiękne uderzenie.
piłką, bo ja widziałem, że on to zrobi, tylko po prostu w niego nie trafiłem.
Tego się właśnie po nim spodziewaliśmy.
Aj, szkoda. No nic, mamy remis.
Jest remis. Czeka. Mane. Prostopadłe podanie uda się przejąć.
O, i to jest dokładnie to, co mówiłem. Widzieliście teraz?
Ależ teraz popisał się niesamowitą interwencją w samej końcówce.
Ja tym obrońcą tam biegłem 3 lata wcześniej, a widzieliście, jaką przewagę? Ja wiem, że to był Neymar, ale gwarantuję wam, że jakby to był jakiś Suarez albo ktoś wolniejszy, to by dokładnie tak samo to wyglądało, że nie da się po prostu
Jeśli utrzyma się taki wynik, a wszystko na to wskazuje, to koledzy z drużyny będą musieli mu podziękować.
Dośrodkowanie z rożnego w szesnastkę.
zdążyć za tym zawodnikiem, nie wiem czemu.
Oj, zupełnie nie wyszła mu ta główka.
<laughs> Dobra, fajnie wygląda, fajnie go zrobili.
Niestety, czy to źle się wybił, czy nie trafił odpowiednio głową, w każdym razie posłał piłkę nie tam, gdzie planował.
Zaledwie 4 minuty dzielą nas od zakończenia spotkania.
Co tu się od Janie Pawla?
Neymar. Zatrzymany atak.
Dobra, końcówka meczu.
Hazard.
Próbujemy jeszcze coś z tego wyciągnąć.
Bernardo Silva. Eden Hazard. Luis Suarez.
Dawaj, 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 Hazard.
Znakomite podanie Suareza na wolne pole.
Strolik. Nie, jak on to obronił?
De Gea broni. Gramy dalej.
Co to było, ja się pytam. No nie. No przecież kurczę, idealnie obok niego to uderzyłem, a ten to nogami wyłapał?
No, dobre podanie, może coś z tego będzie.
Ej, no chyba spalony, no właśnie. Co, już myślałem, że coś się zjarało.
Spalony w samej końcówce, szkoda tej okazji.
O nie, co ja zrobiłem?
Tracą piłkę po tym podaniu.
<laughs> Nie, jak ja stracę teraz bramkę przez to.
Messi prze do przodu.
Nie wierzę. Nie.
Może to jest ta chwila, może to właśnie ten rzut rożny przyniesie bramkę dającą zwycięstwo.
Znowu będzie dogrywka, kurczę, na odcinku. Ale to, jak ten bramkarz tam wyłapał, to ja nie mam pytań.
Teraz trudno z rożnego do kolegi.
No i mamy dogrywkę, no dobra.
Końcowy gwizdek, ale to jeszcze nie koniec emocji.
Mam nadzieję tylko, że karnych nie będzie, bo dalej nie umiem ich strzelać. Nie mam zielonego, naprawdę, jak wiecie, napiszcie mi, jak strzelać karne, chyba że mi napisaliście w pierwszym odcinku, bo ja teraz dopiero widziałem pierwszy odcinek. Nie mam zielonego pojęcia, jak to się robi. Dobra, wrzućmy na Nainggolana. No i gramy dalej.
Jeden gol może tu decydować o wszystkim. Nie spodziewam się huraganowych ataków z obu stron.
Ładna piłka do Robertsona.
Genialne podanie.
Ej.
Obrońca wyjaśnia sytuację. Chwila oddania.
No już przynajmniej trochę więcej się w tym meczu dzieje, bo ta pierwsza połowa to była jakaś tragedia.
Wciąż remis, ale rzut rożny to dobra okazja, żeby to zmienić.
Gdzie tym bramkarzem lecisz?
Dośrodkowanie, udane piąstkowanie i co ważne, bez ryzyka.
Osiu. Te animacje tak samo dobre jak zawsze.
Wbiega w pole karne.
<laughs> W tej grze. Patrzcie, no. Co on ze mną robi? Co jest?
Udana pułapka offside'owa.
Spalony? Nie. Ja już byłem pewny, że to jest brama, bo do tego, do Silva, albo tam do Silva, do Messiego, albo na odwrót, nie wiem, który z nich tam był gdzie.
Lionel Messi.
To chyba do Messiego zagrywał.
Wijnaldum.
No kurczę, Messi to przecież by to strzelił z takiego bliska.
Lionel Messi.
Szkoda.
Wijnaldum. Neymar.
Teraz mamy kiepską sytuację, bo to dziadostwo Neymarowate mi tu biega. Nie wiem, dlaczego oni na przykład tak znerfili mocno Sancheza i
Oj, stracił piłkę N'Golo Kante. Mane.
Bale'a, a Neymar dalej ma 92 overalla. Nie wiem za co, naprawdę, przecież on w ogóle nie grał w tym sezonie.
Wijnaldum. Sadio Mane teraz.
No ale dobra. W sensie wiadomo, że ja też go nie lubię, więc trochę patrzę na to inaczej.
Świetne wejście, wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę. Nieudane podanie Messiego, strata piłki. Za chwilę może być dogodna okazja. Do boku, a tam już czeka Messi. Nainggolan.
Razia? O Boże.
No nie wiem, co sobie myślał, decydując się na taki strzał z tak daleka.
Jaki kapeć. Wiem, że no nie wyszło. Ciężej teraz te precyzyjne strzały wchodzą.
Może pozazdrościł legendom piłki pięknych bramek z kilkudziesięciu metrów, ale o tym uderzeniu na pewno będzie chciał jak najszybciej zapomnieć.
Bo ja może się odzwyczaiłem, nie wiem. O! Fajne przejęcie. Ale czemu Suarez nie zareagował? Dobra, nieważne.
Dobrze, skutecznie bramkarz.
<laughs> Prawie bramka z tego padła.
Wszyscy oczekują tu zwycięstwa.
A i znowu wygrany pojedynek, brawo.
Koniec pierwszej połowy dogrywki, no i muszę zrobić wszystko, żeby nie było karnych, bo ja po prostu przegram to na 100%, bo ja będę wszystko w środek strzelał. Ja naprawdę ja nie wiem, o co tu chodzi w tych karnych. Nie mam zielonego pojęcia, jak to się robi.
Oto druga połowa dogrywki przed nami.
Więc wszystko byle nie karne, a ostatnie karne miałem właśnie w poprzednim odcinku. <laughs> Nie wiem, czemu to tak akurat.
Złe podanie, będzie groźnie. Bardzo ważna interwencja obrony.
Umtiti. No rewelacyjny jest ten koleś. Pierwszy raz z nim gram i po prostu nie spodziewałem się, że będzie aż tak dobrze.
Kante. Do końca dogrywki mamy jeszcze 7 minut. Lionel Messi.
Messi?
Suarez świetnie zagrywa na wolne pole.
Zostaw mnie! Karny! Czerwona!
Rzut wolny. Zobaczymy, czy uda im się go wykorzystać.
Żółta kartka. Za to, że wychodziłem sam na sam i nie ma karnego, nie?
Arbiter sięga i wyjmuje żółtą kartkę.
A tutaj te wolne się jakoś ułomnie strzela. Rotacja górna, panie.
Dobra pozycja do strzału. Nieraz już pokazywał, że potrafi stąd dobrze uderzyć.
Daj ty mi spokój.
Czy da im prowadzenie?
Luis Suarez.
Ja serio wolałem coś takiego spróbować, bo ja nie mam zielonego pojęcia.
Ofiarny blok. Mamy remis, ale dobrze wykonany rzut rożny może wszystko zmienić.
Te stałe fragmenty tutaj to mnie porobili z tym serio w tym roku.
Piłka z rzutu rożnego. Udane piąstkowanie i co ważne, bez ryzyka.
Byku na pewno będzie widział, jak się je robi, bo ja nie.
Pokazują mu się partnerzy.
Bo on tam jest specjalistą.
Nainggolan. Świetny przechwyt i szansa na bramkę została zaprzepaszczona.
No dobra, mamy ostatnie 4 minuty.
Andrew Robertson, Bernardo Silva, Nainggolan.
<laughs> Okej, Silva, nie mam pytań.
Luis, znakomite podanie Suareza na wolne pole.
Silva. Silva, ależ to zrobił. No patrzcie, znowu nogami wyłapał.
Broni De Gea, ale wciąż gramy. A do końca dogrywki mamy tylko 2 minuty.
Co? Co za dziadostwo na tej bramce. Broni.
Wijnaldum. Źle Bernardo Silva, strata.
Dobra. Full atak już daję.
Czasu niewiele, ale wystarczy tylko jedna dobra akcja.
Naprawdę, bo ja na 100% to przegram w karnych.
To może być ten moment.
O, albo przegram wcześniej. No, chyba cię straszę, że z takiego kąta mi strzelił.
Gol, jest piłka w siatce, brawo!
Czemu mi się to na odcinkach dzieje, no?
Kilka centymetrów i nie byłoby gola. Tym razem jednak piłka po odbiciu od słupka wpadła do bramki.
Tak to wygrywam, wszystko idzie tak jak trzeba, a tu mi koleś, bramkarz łapie nogami, a ten mi strzela z takich kątów, no ja pierniczę.
Popatrzmy na powtórkę tego gola, który przesądził o losach tego spotkania.
Dobra, teraz muszę walczyć o karne, żeby później w nich przegrać jeszcze.
Nie będzie chyba zatem rzutów karnych, do których wszyscy się szykowaliśmy.
Dobra, jazda. Próbujemy. No dawać, full offense jest, co jest?
Nadal nikt nie może być spokojny. Jest 2-1. Może teraz jedna z ostatnich szans na wyrównanie.
Zapierniczać, żeby nie powiedzieć dosadniej. No patrzcie, no wszyscy stoją. What the fuck? <laughs> Ta gra po prostu mnie troluje na odcinkach.
120 minut.
Ja pierniczę, dobra. O Jesus. No, 1500 strzałów, a i tak przegrałem, dobra. Znowu jakieś leszcze, a nie paczki będą, no ale trudno. Co zrobisz? Może jakiś żeton draft chociaż? Dobra, otwórzmy to, co się tu trafiło.
To skipnę, bo to srebrna, to kogo to interesuje. Kiedyś to też były czasy, jak wszyscy, znaczy wszyscy, dużo osób grało srebrnymi składami, bo to było OP. <laughs> Wamangituka. Idź. O, z Piasta się ktoś trafił. <laughs> Pa, i z Górnika w jednej paczce. To się nazywa szczęście dopiero. Dobra. Żeton draft chociaż. Andes. No nie. Sorry, ale nie. To na Quixel idzie wszystko. Dobra. No to lipa. To będę musiał znowu zbierać. Chyba że żeton się trafi. A, boż. Chociaż jest jeszcze szansa właśnie teraz. O... Nie. Kontrakt niestety. Dobra, lewy obrońca się może coś kosztować. To na Quixel. I to na Quixel. Dobra. No to nic, znowu draft akurat, no widzicie, nawet po moim bilansie widać, że ja poprzednie drafty jeden wygrałem i że mi to lepiej poszło jakoś. No ale na odcinku nie chcę, no może w kolejnym się uda, chociaż zobaczymy ile jeszcze będę mógł zagrać, bo tam nie wiem, chyba jeszcze z 5-6 godzin mi zostało do zrobienia i już nie będę mógł grać więcej w fifkę. No nic, dobra, mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się. Hej, hej.